Arrakis, zwana też Diuną, to jedyne centrum bezcennej przyprawy, zwanej melanżem w całym wszechświecie. Pustynny świat, który składa się prawie w całości z morza wydm opanowanych przez ogromne czerwie i zamieszkany przez najbardziej zahartowany lud imperium, Fremenów, którzy każdego dnia walczą o przetrwanie i w którym woda stanowi najcenniejszy skarb. Niniejszy film jest o najbardziej niegościnnej i surowej planecie, która stanowi centrum wydarzeń uniwersum Diuny. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o Arrakis, zapraszam do obejrzenia tego filmu. Przypominam również o różnych formach wsparcia mojego kanału, dostępnych w opisie, oraz zachęcam do subskrybowania i dzielenia się moim kanałem ze swoimi znajomymi. Najpierw opowiem o położeniu Diuny, klimacie, który panował w czasach oryginalnej powieści oraz osadnictwie. Następnie przejdę do ekosystemu i dowiecie się o faunie i florze. Film zakończę dziejami Arrakis, gdzie usłyszycie więcej o jej historii. Skoro wstęp mamy za sobą, możemy zaczynać. Planeta Diuna, zwana w języku Fremenów Galach Arrakis, a później Rakis, znajdowała się z daleka od ważnych planet i szlaków handlowych. Posiadała dwa księżyce, jeden mniejszy, a drugi większy, którego powierzchnia z perspektywy obserwatora na Diunie przypominała pustynnego myszoskoczka, czyli Muad'Diba. Atmosfera planety składała się z mieszanki tlenu i azotu, umożliwiając samodzielne oddychanie, ale jej klimat był ekstremalnie surowy i trudny. Najważniejszym problemem na Diunie było występowanie wody pitnej w niewielkich ilościach, stąd uznawana była przez jej mieszkańców za najcenniejszy surowiec i starano się oszczędzać ją na wszelkie sposoby, o czym powiem więcej w dalszej części filmu. Z racji faktu, że wilgotność powietrza była bardzo niska oraz że obieg wody miał miejsce głównie pod powierzchnią planety, na Arrakis nie padał deszcz. Za dnia temperatura powietrza osiągała bardzo wysokie wartości, uniemożliwiając ludziom funkcjonowanie bez specjalnej ochrony przed słońcem i piaskiem. Dlatego tubylcy planowali podróże lub inne aktywności na powierzchni Diuny w nocy.
Na powierzchni planety często pojawiały się burze piaskowe, zwane kurzawami Coriolisa. Prędkość wiatru dochodziła w nich do siedmiuset kilometrów na godzinę, niszcząc praktycznie wszystko, co spotkały na swojej drodze. Stąd też osadnictwo na Diunie było specyficzne. Fremeni zamieszkiwali miasta zwanymi siczami, budowanymi w jaskiniach wewnątrz gór i skał. Z kolei miasta obcoświatowców, czyli Arrakin i Kartagin, były otoczone przez naturalne formacje skalne, a wszystko po to, by chronić się przed burzami piaskowymi i czerwiami pustyni. Z tych oraz innych powodów osadnictwo głównie skupione było na północnym biegunie planety, ze względu na liczne podłoża skalne i góry. Ponadto występowały tam czerwie i przyprawa, dlatego obcoświatowcy skupiali swoją uwagę głównie tam. Im dalej na południe, w kierunku równika i bieguna południowego, tym morza wydm rzekomo stanowiły większość krajobrazu, a gór i skał było mniej, co uniemożliwiało budowanie osad czy siczy. Ponadto pod powierzchnią bieguna południowego miały znajdować się lodowe czapy, które w oczach Fremenów stanowiły ogromną wartość ze względu na cenę wody na Arrakis, dlatego wydobywali ją, a obcoświatowcy nie byli nią zainteresowani. Skoro była tam woda, śmiertelnie niebezpieczna wobec czerwi, to siłą rzeczy nie było tam przyprawy, dlatego imperator, Landsraad i inne ośrodki władzy nie interesowali się tamtymi rejonami. Rzeczywistość była jednak bardziej złożona i doniesienia o półkuli południowej mogły być przekłamane, a nawet nieprawdziwe. Istniały tam bowiem sicze Fremenów oraz zbudowane przez nich szklarnie, palmiarnie, oranżerie i magazyny wody, które miały służyć im do terraformowania planety, które stanowiło główny cel ludu pustyni. W związku z tym Fremeni płacili ogromne łapówki w przyprawie gildii kosmicznej, by ta nie kierowała tam swoich satelitów meteorologicznych i rozsiewali plotki, by nikt nie zainteresował się tajemnicą Fremenów. Na Diunie w czasach pierwszej powieści żyło około dziesięciu milionów ludzi, głównie Fremenów. Jest to bardzo mała liczba, biorąc pod uwagę obszar, ale warunki klimatyczne i brak wody oraz pożywienia nie pozwalały na powiększenie populacji. Obcoświatowców na Diunie nie było wielu, skupieni byli w dwóch największych miastach, Kartagin, który był stolicą za panowania Harkonnenów, i Arrakin, najstarsze miasto wzniesione na Diunie. Nie każdy mógł dostać się na Arrakis, ponieważ planetę przejmowały w leno wysokie rody Landsraadu, wybrane przez imperatora, a wydobycie, eksport i dystrybuowanie przyprawy było ściśle uregulowane i opodatkowane. Więcej na temat przyprawy możecie dowiedzieć się z osobnego filmu, do którego link znajdziecie w opisie.
Flora, czyli roślinność Diuny, była bardzo uboga gatunkowo. W związku z ogromnym niedoborem wody, nasłonecznieniem i wiatrem przetrwały nieliczne gatunki naturalnych, karłowatych roślin, które dostosowały się do surowych warunków planety. Nie odgrywały one znacznej roli w procesie tworzenia tlenu, jak na innych światach, bogatych w roślinność, które w procesie fotosyntezy tworzyły życiodajny tlen. Na Arrakis wyglądało to zgoła inaczej, ponieważ to czerwie w swoich procesach metabolicznych tworzyły go. Drzewa, krzewy i większe rośliny nie występowały na Diunie w warunkach naturalnych, jednak istniały oranżerie i ogrody należące do Harkonnenów, często na świeżym powietrzu, a ich utrzymanie było bardzo drogie i wymagało dużo bezcennej wody, pokazując Fremenom, jak potężne możliwości mieli ich ciemiężyciele. Fremeni mieli swoje palmiarnie i ogrody, ponieważ imperialny planetolog Pardot Kynes i jego syn Liet nauczyli tubylców, że rośliny są niezbędne do przemiany klimatycznej Diuny. Traktowali oni takie miejsca z świętą czcią, podobnie jak magazyny wody, zbudowane w tym samym celu, aby zamienić pustynię w świat pełen wody. Fauna Arrakis również była ograniczona przez trudny, wręcz ekstremalny klimat, ale to nie znaczy, że nie istniała. W związku z niewielką ilością roślin na planecie żyły małe, roślinożerne ssaki, jak skoczek pustynny, gryzoń zwany przez Fremenów Muad'Dibem oraz zające pustynne. Żyły tam również żółwie piaskowe i to tyle, jeśli chodzi o roślinożerców. Do zwierząt wszystkożernych występujących na Diunie możemy zaliczyć lisy pustynne, kruki i nietoperze. Drapieżniki stanowiły większość fauny i polowały one nie tylko na wcześniej wymienione gatunki niedrapieżne, ale na siebie nawzajem po to, żeby przetrwać. Były to głównie drapieżne ptaki, orły, jastrzębie pustynne i sowy. Na planecie żyły także drapieżne owady, które doskonale przystosowały się do warunków na niej panujących. Były to oczywiście skorpiony, ale także piaskowe pająki i stonogi. Wspomnę jeszcze o planktonie żyjącym w piaskach Diuny. Na osobny rozdział zasługują czerwie pustyni. Zwierzęta żyjące tylko w jednym miejscu we wszechświecie, właśnie na planecie Arrakis. Te ogromne, przypominające dżdżownice zwierzęta były najważniejsze w ekosystemie planety, ponieważ wytwarzały tlen, jak i w ekonomii całego znanego imperium, ponieważ wytwarzały przyprawę. Ich domem mogła być tylko diuna, gdyż nawet niewielka ilość wody mogła je zabić. Więcej na temat czerwi możecie dowiedzieć się z osobnego filmu, do którego link również zamieściłem w opisie.
Nadszedł czas porozmawiać o jej historii. W tym miejscu ostrzegam przed spoilerami i jeśli nie chcesz psuć sobie zabawy z samodzielnego odkrywania uniwersum Diuny, wyłącz ten film. Pierwszymi osadnikami Arrakis był lud Muadrów, którzy przybyli na planetę na długo przed Starym Imperium, około piętnaście tysięcy lat przed wydarzeniami z Diuny. Leto, drugi Atryda, dzięki innej pamięci zobaczył, że larwy czerwi przywiezione przez Muadrów, czyli piaskopływaki, znane również jako trocie piaskowe, rozpoczęły proces zamieniania bogatej w wodę planety w pustynię, przenosząc wodę głęboko pod ziemię, która była im potrzebna w cyklu przyprawowym, by osiągnąć dorosłą formę czerwia. Trzy i pół tysiąca lat później na Arrakis ponownie przybyli ludzie, naukowcy Starego Imperium, którzy w celach kolonizacyjnych rozpoczęli budowę stacji botanicznych. Jeden z naukowców o imieniu Jansu Paszoko odkrył przyprawę geriatryczną, aczkolwiek w tamtych czasach nie było na nią zapotrzebowania i nie zdawano sobie sprawy z wszystkich jej właściwości. Badania planety przerwała nadchodząca wojna domowa, ponieważ grupa ludzi obwieściła się tytanami i przeniosła swoje mózgi do cybernetycznych ciał, budując swoje imperium. O tej historii również wkrótce pojawi się osobny film, do którego link umieszczę w opisie. Naukowcy opuścili w pośpiechu Diunę w obawie przed załamaniem podróży kosmicznych. Naukowcy opuścili w pośpiechu Diunę w obawie przed załamaniem podróży kosmicznych, a na planecie wkrótce pojawili się Zensunnici. Nie wiadomo, czy uciekli przed tytanami i myślącymi maszynami Omniusa. Wiadomo jedynie, że wiedli życie poszukiwaczy złomu i skarbów z ukrytych stacji botanicznych zbudowanych setki lat wcześniej. Rozpoczęli również handel przyprawą na niewielką skalę i taki stan rzeczy utrzymywał się przez około wiek, zanim nastał czas Omniusa, komputerowego wszechumysłu, który opanował tytanów i rozpoczął budowę imperium zsynchronizowanych światów, która ostatecznie doprowadziła do butleriańskiego dżihadu. Tuk Kidar, tlulaksański handlarz niewolników i przedsiębiorca, zdał sobie sprawę, jak cenna i ważna może być przyprawa z Arrakis i rozpoczął jej wydobywanie wkrótce, łącząc siły z innym przedsiębiorcą, Józefem Venportem, tworząc Venki Enterprises. Zensunnici zaczęli bogacić się na wydobywaniu przyprawy na zlecenie Wenki, a ich przywódcą był Naib Darta.
Sytuacja zmieniła się, ponieważ jeden z wyrzutków z plemienia Naiba Darty, Selim, zwany później Ujeżdżaczem Czerwi, o którym również przygotowałem osobny film, doznał wizji, w której zrozumiał, że przyprawa nie może być wywożona z planety i rozpoczął bezkrwawą walkę z Dartą, zdobywając wielu zwolenników. Opanował on ujeżdżanie czerwi i opracował pierwsze filtrfraki, kostiumy umożliwiające przetrwanie na głębokiej pustyni. Po śmierci Selima jego grupa połączyła się z Izmaelem, duchowym zensunnickim przywódcą niewolników, którzy uciekli z Poritrina. Wkrótce, przez zaostrzenie konfliktu pomiędzy Zensunnitami i Wenki, ci pierwsi uciekli na głęboką pustynię, osiedlając się w siczach i z biegiem czasu stając się Fremenami, wolnymi ludźmi pustyni. Minęło kolejne dziesięć tysięcy lat, a sytuacja polityczna we wszechświecie ustabilizowała się. Funkcjonowanie imperium opierało się na przyprawie, która umożliwiała podróże kosmiczne, a balans pomiędzy imperatorem z rodu Korinów, Landsraadem, Kohoam i Gildią Kosmiczną, imperium funkcjonowało tylko dzięki przyprawie, o czym nie do końca zdawali sobie sprawę Fremeni. Imperator Elrud dziewiąty, ojciec Shaddama czwartego, próbował zdobyć niepodzielną władzę i chciał zdobyć kontrolę nad przyprawą. W tym celu usiłował przenieść czerwie na inne planety, ale chociaż starano się stworzyć identyczne warunki, jakie panują na Arrakis, zwierzęta umierały. By lepiej poznać klimat planety, wysłał tam z misją swojego planetologa Pardota Kynesa, który zaczął badać Arrakis, jak i tubylców. Z biegiem czasu zafascynowany kulturą Fremenów, zasiał w nich pragnienie przemiany Diuny w świat bogaty w wodę i sam poślubił Fremenkę. Ich syn, Liet, kontynuował dzieło ojca, a Fremeni uznawali go za niepisanego lidera. Po wydarzeniach z oryginalnej Diuny, Arrakis stała się centrum wszechświata i stolicą nowego imperium Paula Atrydy, a później jego syna, Leta drugiego, znanego później jako Bóg Imperator. Za ich czasów doszło do prawdziwej transformacji ekologicznej Diuny, ponieważ Leto chciał złamać cykl przyprawowy i doprowadzić ludzkość na skraj wymarcia, po to by dać jej bodziec do złamania impasu i zmusić ją do eksploracji, co nazwane później zostało rozproszeniem. Po śmierci Boga Imperatora, Rakis, bo tak nazywano wówczas Diunę, ponownie zaczęła stawać się pustynnym światem, a czerwie, które powstały z ciała Leta drugiego, ponownie rozpoczęły cykl przyprawowy. tysiąc pięćset lat po Bogu Imperatorze frakcja znana jako Dostojne Matrony lub Czcigodne Macierze wróciła z rozproszenia do znanego imperium i postanowiła zniszczyć Arrakis i przyprawę, by zniszczyć potęgę X, Bene Tleilax i Bene Gesserit. Ostatecznie dochodzi do bitwy, w której macierze używają swojej superbroni, zabijając rzekomo wszystkie żywe istoty na planecie i paląc jej powierzchnię, która zamieniła się w szkło. czterdzieści lat później mistrz Tleilaxu Waf miał misję odtworzenia cyklu przyprawy i został wysłany na Arrakis ze wzmocnionymi genetycznie czerwiami, które miały przebić się przez szklaną powłokę, by dotrzeć pod ziemię, jednak bezskutecznie. Załamany mistrz ze zdumieniem odkrył, że dudnienie zwabiło czerwie, które przetrwały sterylizację planety, udowadniając, że są najbardziej odpornym gatunkiem w całym wszechświecie. Na samym końcu cyklu Diuny, Gole Paula Atrydy i Chani wzięli ślub na Diunie, która tak jak przed tysiącami lat ponownie stała się pustynnym światem, pełnym czerwi pustyni, a cykl przyprawy trwał na nowo. Mam nadzieję, że film Wam się podobał i mogliście poszerzyć swoją wiedzę o planecie Diuna i być może poznać tajemnice i sekrety, o których nie mieliście pojęcia. Dziękuję za obejrzenie i pamiętajcie, przyprawa musi płynąć.